Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Orbitrek? No, może nie. Stare rowery, ale Granda. Giant Grand. To nie takie barachła znowu. O, piękna naprawa. Fachowo. Fachowo, fachowo. Dwa zapięcia. Żeby nikt nie ukradł. <laughs> Śmieję się. Hmm, coś tu? Silniczek tutaj jakiś do kosy. Hmm, hmm, hmm. Jak zwykle na początek z grubsza. Ale nic kurde ciekawego nie ma. Ech, myślałem o czymś innym. Dobra, sam pogrzebię. Tam w sumie nic ciekawego nie było. Tylko pompka Meridy. Fajnie, działa. I tutaj jest, nie wiem, kojarzy mi się to z gigantyczną prasą, znaczy piłą, pras, boże prasą, piłą do tartaku. Widzicie, jedno koło, drugie koło. Tylko że zamiast łańcucha musieliby dać, musieliby dać brzeszczot. No nie wiem, tak mi się to skojarzyło. Może to nie to, może to to. Nie wiem, taka ciekawostka fajna. Bo średnica myślę, że sześćset siedemset milimetrów koła, także znacznie. A tutaj na grubym, no cóż, pierdoły. Jeśli mam być szczery, pierdoły nic nieznaczące. Tam jeszcze był e, siłownik, ale też taki, taki se właściwie, więc nawet go wam nie pokazywałem. A, i tam był tylko... O, czekajcie. Ach, rozdzielacz, myślałem, że coś innego. I tam był tylko ten mm, siłownik do wiertarki. Boże, siłownik. Co ja mam dzisiaj z tymi siłownikami, prasami? Stojak do wiertarki. Także, także tego znowu jakaś stara wirówka, ale nie tak stara jak moja. Przejdziemy tutaj pomalutku.
W sumie już na początek nie widziałem to nic ciekawego, ale stwierdziłem, że jeszcze raz przejdę. Może się coś zobaczy. Dalej szukam tych wibroizolatorów. Więc jakby gdzieś były, to bym sobie odkręcił, ale kurde też nie widzę. Dobra. Pompkę sobie odłożę. Jeszcze raz to przejdę, przecież samej pompki nie będę brał, bo to będzie bezcenne. A was co? A was chyba... My się chyba widzimy na kolejnym złomie, bo bez sensu prowadzić monolog, jak tu nie widać nic bardzo, bardzo ciekawego. Tu jeszcze dokopałem fajną ciekawostkę. Przystawka frazująca T F jeden, wzór zastrzeżony. No, tylko tak jak mówię, to raczej ciekawostka, więc tu pewnie zostanie. Ja też ciekawe, czy to pod celmę, ale to kołnierz, kołnierz jakby pod celmę. Że niby tak i... O kurde. Idzie. Że niby tak. O Boże. Dobra. Zostanie to chyba. Może sobie ktoś weźmie. I komuś się sprzeda i kogoś ucieszy. O. Tak. Nagram wam, żebyście wiedzieli, jaki jest dramat. Tu, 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 tu. Pralka ze śrubami i kosiarka. I tyle. Tyle na tym złomie. Idę na bajerę. Co będę czas tracił, jak tu nic nie ma. Słowem nic. O nie, chociaż linka jest. Dobra, no to linka, ale linki nie będę brał. Idę na bajerę z wagowym. Tak patrzę, patrzę. Ale najciekawszą rzeczą chyba będzie młotek i wał na pas płaski. No. To chyba najciekawsze znalezisko tutaj. Tak patrzę jeszcze z wami, ale ale raczej tak. No. Patrzcie, jakie cudo wynalazłem. Stara mewa. Damka. Syty bez kół. A siodełko jeszcze z logo. Kurde, hamulec. Brać, nie brać. Może brać, może nie brać. Nie wiem.
Hmm, hmm, hmm. Muszę się zastanowić. Dobra. Czas na podsumowanie. Pompki Meridy wam nie będę pokazywał. Pompka jak pompka. Fajny jest ten zawór, że można samochodowy i tam chyba to się Presto nazywa, przesunąć, ciśnienie trzyma, bo palcem zatykałem. Jest bezcenna, dostałem w gratisie, także tyle o pompce, bez pompki. Później trafiłem na tą wiertarkę ręczną Made in Poland P W W E dziesięć. Skusiło mnie w sumie nawet nie dlatego, że rączki są, tylko że zobaczyłem, że uchwyt się skręca. Co nie powiem, według mnie jest rzadkością, bo to co widziałem na złomach, to tam się nic nie skręcało, bardziej się rozkręcało. Także tak wygląda wiertarka ręczna. On prędzej czy później trafi na O L X, to jest bardziej niż pewne, e, bo ja taką mam, chociaż ta jest naprawdę w ładnym stanie, to trzeba jej przyznać. Chociaż to łożysko mogłoby tam trochę więcej smaru widzieć, no ale dobra, nie jest źle. No i teraz <clears throat> ta największa pere-, perełka. E, to jest prawdopodobnie, ale mnie ubrudziła ta ten, to jest prawdopodobnie Mewa, Mowę, niemiecka, Moch, Mochhausen in Thun. Niestety, no, jak widzicie, pomalowany. Ten z białym tym to jest oryginalny lakier. Koła ktoś zapieprzył bezczelnie. I to było zapieprzone świeżo przed złomem, więc podejrzewam, że nie chciało się komuś opon ściągać. I dlatego tak poleciało. Siodełko jest piękne. Tak wygląda siodełko. Tutaj z, nie wiem, z herbem tego miasta, czy coś tam. Bardzo ładnie zachowane. Jak na te lata. Rower raczej przedwojenny. Łańcuch też oryginał, bo raczej oryginał, bo widzicie, jak jest fajnie zakończony. Widzicie albo i nie widzicie. Szkoda, kurczę, tylko tych naprawdę tych kół. Szkoda, szkoda. A, no, z ciekawszych rzeczy, no to błotniki wam chciałem pokazać, ale są nudne. Przedni hamulec, jeszcze tego starego typu. Jeszcze się dociska klocek. E, dzwonek, a dzwonek z ułamanym tym. No dobra, ale jest, ale jest. Lampka to była chyba taka karbitówka, niestety nie ma. Nie można mieć wszystkiego. Dobra, i tych kół żal, jakby kurczę, jakby koła były, to, to można powiedzieć rower do jazdy. Także, także tego, także tego, ja się cieszę. Uznaniowo troszkę mnie kosztował, bo dwie stówy. Jedni powiedzą, że dużo, drudzy powiedzą, że mało.
Ja nie wiem, <laughs> ja nie wiem, czy dużo, czy mało. Wydaje mi się, że to jest dobra cena, że, że nie przepłaciłem. Z kołami, z kołami, o inaczej, na dziewięćdziesiąt procent wydaje mi się, że dobra cena z kołami, to bym był na dwieście procent pewny, że dobra cena, no ale spróbujemy dopasować od czegoś starego i pod ten silnik, co go kiedyś kupiłem na przednie ten, byłoby idealne. Przynajmniej tak mi się wydaje. Eee, bagażnik jest, prężynka działa, no nawet działa. Światełko jakieś z tyłu, nie wiem czy oryginał. Także tak to wszystko się prezentuje. Eee, tyle o nim. Czy dużo, czy mało, to już wy ocencie. Według mnie się opłacało, tak jak mówiłem. Także tyle. Tyle, tyle, tyle. Co z nim zrobię? Hmm. Właśnie. Najchętniej bym go odnowił. Znalazł przednie koła, znalazł przednie. Znalazł koło przednie i tylne. Odnowił i może spiął z tym silnikiem do roweru, co mam. Ale to zobaczymy. Czas pokaże. Muszę się kilka rzeczy teraz wyjaśnić i zobaczymy, co to będzie. Także tak to wygląda, tak się to prezentuje. Ja wam dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.